26.0. We're dropping back by around 4 tenths a lap.
Ojej, ojej, za szybko, za szybko! Spokój. Dobra. No jak mogliście zobaczyć, tracimy 4 dziesiąte do Ricciardo, czyli nam odjeżdża Australijczyk, no ale jednak lepszy bolid jest. Ojej, jej, jej! Ależ błąd. No i teraz Lando Norris to może wykorzystać.
Hamilton's out in front.
I on to wykorzystać. Bronimy się, bronimy. Ojej! Sorry, Norris. On musi jakby no... No bywa, no. Oj, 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 oj! Max Verstappen! No to teraz trzeba uważać. Lando Norris. No trzeba na Verstappena uważać. No i teraz na tym DRS-ie Lando Norris może mnie złapać. No odjechałem trochę Norrisowi. Jeszcze nie. Jeszcze nie na tym. Bo teraz walczę. Ricciardo zyskuje. No i teraz, czy Lando Norris jest w stanie? Jest.
Push now. We're boxing this lap.
Gorący nóż przez masło. Ale jeszcze się wybronię. No ale nie wiem, czy się z tego wybronię. Vettel nawet tam się włącza. Norris. Ale dlaczego od razu ten bolid musi być słaby? On jest dobry. Oj, Lando Norris teraz spróbuję na pewno.
Hamilton! A, bo on zjeżdża. A, jedziemy.
Ricciardo is stopping now. Understood, stopping this lap.
Jestem trzeci. Albon prowadzi. Uchran, dobrze, że mnie nie obrócił.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Wolę im poprzypominać. Kurna mać.
Fuel target is +1. Faster engine modes are available. Okay, clear.
Żółta flaga! I kto? Ja tam nie widziałem, bo to coś z tyłu. Sergio Perez! Czyli Racing Point i Boccolacci. Teraz podwójny pit stop w Miki F1 Team. Dawaj, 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 dawaj! Panowie! Co to jest za pit stop?
Go, exit now. We're racing on the exit. Release, release.
Co to jest za, panowie, za pit stop?
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
I czy nas Ferrari Vettel nas podetnie? Nie! Tak! Nie! Przyblokowany Vettel, więc jest! Czyli w sumie nic nie straciliśmy. Norris za to stracił. Zobaczymy, który Boccolacci w ogóle będzie, bo 19 w kwalifikacjach był. Orzesz ty w dupę!
Dorian is coming in for his stop.
A to on już za mną zjeżdżał.
Aż z ciekawości zobaczę, który Boccolacci jest, bo mnie to... Dorian Boccolacci, 18, brawo. Czemu twarde on założył? Czemu on twarde założył? Okej.
Use overtake now, please. Push hard.
Spokojnie, Vettel nie ma szans. Stroll box. Hamilton pewnie prowadzi, Albon drugi. Najgorzej, że ja mam za sobą Vettela. O, bo... No, na pewno bardziej się teraz Sebastian Vettel.
Our gap to the car in front is 10.1 seconds.
Szkoda, że nie możemy komuś oddać naszego teamu. No do Verstappen! No tam było gorąco i za szeroko! Kurde. Był kontakt ze żwirem, ale szeroko Max Verstappen ma DRS. Druga powtórka. Po co ja użyłem? Stop. Dobra, tu można. On ma tylko DRS. Nie ma szans, nie masz... A kurde, ma jednak. Bronisz się?
Wow! Był kontakt. Ależ teraz tutaj walka jest z Maxem. Nie, no skrzydło mamy całe. Ale myślę, że gdyby były symulacyjne, to by było po skrzydle. Ale okej, żyjemy jeszcze. Ojej, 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 oj! Co ja zrobiłem? Co?
We have 5 laps of fuel remaining.
W ogóle jak paliwo? A, jeszcze raz. Ależ, ależ, ależ fatalnie teraz. Verstappen! Co tam się stało? Kurde. No ja nie mogę teraz. Będziecie chwilę słyszeć. Sorry. A na razie jedziemy dalej. O nie, czuję kabel. Okej?
Safety car deployed.
O kurde, safety cara zrobiłem.
The safety car has been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack.
To se.
There's 5 laps of fuel remaining.
Boccolacci, który!
The safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car.
Kurde! Ej, Boccolacci nie ma szansy na punkty? O, jest w punktach! Boccolacci w punktach jest! Proszę, żeby tak zostało! Ależ nasz zespół na razie jest totalnym kozakiem. Żeby tylko wytrzymał. Ostatnie okrążenie będzie chyba, bo dwa okrążenia... No! Dwa albo jedno będzie. No wytrzymaj. A i tak będzie dobrze, jak będzie, nie wiem, tam 11. Nie zróbmy Romana Grosjeana. Zaraz go zrobię. Z Azerbejdżanu 2.18. Przy safety carze się rozwalił. Dobra. Przynajmniej dogonimy Ricardo i przód cały. Kurde. Poczekajcie, dramownik dzwoni. Halo?
Ale wiesz, że ja nagrywam odcinek. Jezu. Czego chcę? A wiesz, jak do mnie zadzwoniłaś, to ja powiedziałam na odcinku dramownik do mnie dzwonił. Będzie dramownik. No. A ja powiedziałam, ale co, jest za późno, bo ja powiedziałam ludziom, że kiedyś opowiem, bo mi tam filmiki nagrywam. Dobra. A najwyżej usunę tego live'a i ty nie zobaczysz. Tak, bo ty znasz wszystkie nagrania. XD. Dobra, odcinek. Zadzwonię do ciebie za 10 minut. Na razie. Dramownik do mnie znów dzwonił, kurna. Chcę dramę kolejną, kurna, zrobić. Dlatego się nazywa dramownik. Przepraszam. O Boże, czemu ja pada biorę do ręki? Od tego jest kierownica. No gonimy. Ojej. Ojej, jak oni szybcy są.
There's 4 laps of fuel remaining. Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags.
Czemu nie utrzymałam po... No ja mogę chyba do nich dojechać. No jak nie, no to... No nie wiedziałem. To jechałem na terenie. Kurwa, dojazd wam robię. Jest są! Co? A bo tu safety car.
Green flag.
Próbuję dogonić. Czy Boccolacci jeszcze ma to miejsce? Powiedzcie mi, że jeszcze ma. Jest, ma! Ma, tylko na twarde opony! Boccolacci zostanie na pewno kierowcą dnia. Na pewno. No nie, no jak Raikkonen zostanie, to się wkurza. Oj, ścięłem. Jezu, jak ja fatalnie jadę! Dobrze, że tego Vettela za mną nie ma. Co ja mam uszkodzone?
Let's use overtake and burn some of this energy.
Kurde, muszę. Chyba że niedogrzane opony są. Trudno, niech odjeżdża. Oj, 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 oj.
We've only got 2 laps of fuel left.
Bottas z Albonem, Albon traci. Boże, Ricardo! Co się tam dzieje?
This is your final lap, final lap of the race. We're leading our teammate by 14.5 seconds.
Ricardo na podium! Może ja na podium! Ej, to jest możliwe! Dojść ich! Przynajmniej mam... Ale Albon ma słabe tempo. Musiałem. Jeśli... No, no. Albon! Jezus! Albon spada na piątą pozycję! Woo!
Brawo! O taki wyścig nam chodziło. Dobry! Yes! Come on! Tak! Woohoo! Yes! Tak jest!
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Brawo! Come on, boys! Yes! Yes! Tak jest, Dorian Boccolacci! Brawo! Woo! Lewis Hamilton na podium! Znaczy, Daniel Ricciardo na podium, brawo! Szkoda, że nie my tam staniemy. No no zabrakło troszeczkę.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot.
Brawo!
A well-earned victory for Mercedes.
Ale zobaczmy, czy Dorian Boccolacci był. Czy był?
So let's review the updated driver standings.
Był!
After an incredible performance, Lewis Hamilton secures the top spot in the Drivers' Championship.
Tak!
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Dorian Boccolacci gets my vote today.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Parci!
Mercedes move to the top of the table. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Renault na drugim miejscu, brawo! Racing Point, Jezu! To gdzie, która Racing Point, ty co? 10 sekund miał Stroll! Halo? No? No. Cześć. Mam. Na hulajnodze. Nie, na hulajnodze. Mama miała zadzwonić. Dzwoniła do mnie i się pytała mnie się, czy mam. Co ty za nagrywasz? Nagrywacie?
No to mi się nie wyświetli, że wygrałem. Bo ja mam zapisane. Nie. To nie wiem, może się coś, nie wiem, pokićkało. Nie no, mam numer 507, mam pokazane, że 507, 076, 513. Ale że pokazane, że dziadek Adam, to nie. Dziadek Marcin się pokazane 076, 076, 513. Wow. Tak, ale że ja mam dziadka zapisanego, ale że jakby, że nazwa mi się wyświetla, nie. No właśnie nie. No właśnie nie. Coś się może pokićkało. No dobra. Dobra. Cześć. No co? Jakim cudem ja miałem dziadka zapisanego? I baby so am I so. Przepraszam, o Jezus! Mam. Ważna sprawa do mnie dzwoniła. Prywatna. Ale fajny wyścig był. Ciekawy. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęło więcej takich filmów. I co? Pieniądze 60 tysięcy. Jak mało. Co? Gdzie ja byłem uszkodzony? Ale kaszu dostaliśmy. Wow. No i dobrze, mamy 1,65 miliona. No w sekcjach nic nie zrobimy, ale działania.
Coś mamy z punktami zasobu? Integracja. Trening szybkości reakcji, wdrożenie specjalne, zbieranie środków. O, to możemy zrobić. W drzew...
If it were me, this is probably what I'd invest in.
A, no można. W grze jesteśmy dwa. No szóści, dobrze powiedziałem. Walczymy z Alfa Tauri. O, możemy jakiegoś tutaj kolesia wziąć, czekaj, wypsuć. Nie, za dużo. Kogoś takiego, co jako zespół przejedny jestem. Kto ma tutaj dużo? A premia za cel, okej. O, oni mają. Co zrób najszybsze okrążenie? O Boże, nie, za ciężkie. 140, co oni mają? Odpowiedź na co najmniej 4 pytania w czasie weekendu wyścigowego. A i to można wziąć. No nie wiem, kogo wziąć. On, nie, a on... O! No na dwa pytania zawsze ona zajmie. Przynajmniej. Więc okej. Rynek kierowców, o rany, ależ Hamilton, kurde. Drogi jest, ja pierdzielę. Co? O, może go chciałbym go wypowiedzieć. Obserwuj, nie no. Nie no, no. Odznaki też nie. Nie wiem. W sekcjach. Ale zrobili!
Wow! Pewnie tam formuła leci po prostu. I to jeszcze Monza. O chłopie. No dobra, lecimy do przodu.
Our new parts have been completed without issue. They'll be on the car ready for the next race.
Weekend. A właśnie, dział bir. Co my tu mamy? W podwoziu prawie wszystko. Tutaj jesteśmy. Co tak słabo my tu jesteśmy? Ej, ale słabo my tu jesteśmy. Ja pierdzielę. No tu normalka. Wytrzymałości mamy w reny. Ja łopań. No za 10 punkcików. Chyba nic nie kupimy. Ja dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się.